Miałeś walczyć już w grudniu po kontuzji, okazuje się, że jednak jeszcze to trochę potrwa.
E, tak, znaczy grudzień już minął, już dawno w sumie, miałem się bić. E, no niestety nie udało się, ale na szczęście już jestem w pełni wyleczony, w pełni już mogę powiedzieć, że trenuję tak jak powinienem i mam nadzieję, że w najbliższym czasie coś się, coś się trafi.
Co było z tą kontuzją, która miała się zakończyć znacznie wcześniej niż dopiero teraz?
E, co było z kontuzją? No kurczę, no komplikacje pewne, nie? Nie, nie kość się nie chciała zrastać tak jak się zrastała, ale na szczęście już wszystko, wszystko się udało.
Z tego co wiem, to na początku nie mogłeś trenować uderzając, nie mogłeś forsować tej ręki, nawet robiąc wypady zapaśnicze. Jak to teraz wygląda? Już jest wszystko w stu procentach jest ta forma taka, żeby móc trenować i wydolność?
Mm, raczej tak. Mam nadzieję, nie chciałbym już znowu zapeszać, że mówiąc, że już trenuję, a znowu coś się stanie, ale myślę, że, że już mogę w pełni to robić.
To jak to wygląda teraz u Ciebie z planami zawodniczymi, bo kilka zawodów się zbliża nawet niedaleko.
Tak, e, najbliższe są właśnie w Luboniu. E, właśnie Mistrzostwa Polski e, No G. E, mam nadzieję, no kurczę, nie wiem jak z formą będzie, ale trenuję, przygotowuję się, mam nadzieję, że jak forma dopisze, zdrowie dopisze, to będę chciał wystartować na nich.
No właśnie, bo formy na pewno troszkę, troszkę upłynęło, gdzieś tam umknęło przez ten czas.
E, no może umknęło, ale na pewno też nie próżnowałem. Cały czas biegałem, pływałem, tak kondycję mam, e, myślę, że wyrobioną, także, także chodzi jedynie braki to może pod względem technicznym, bądź takim bardziej zastania. Trzeba byłoby to troszkę rozruszać i myślę, że będzie okej.
Ale grapplersko czy, czy idziemy w M M A?
E, no za miesiąc są zawody br- brazylijskie jiu-jitsu, także chodzi o to, no ogólnie i M M A i brazylijskie, trzeba to rozruszać, nie? Będzie okej.
Anzor jest w tej chwili w gazie totalnym takim, bo on jest tuż przed walką, tak? Czuć to?
Tak, o, czuć bardzo dobrze. Jest, zostało jeszcze e, ponad, ponad miesiąc praktycznie do, do walki, a już jest naprawdę w bardzo dobrym gazie, jest bardzo dobrze przygotowany. Także myślę, że na tą walkę zrobi szczyt, szczyt formy i że trzymam za niego kciuki i myślę, że będzie bardzo dobrze w tej walce.
W czym jest najlepszy?
Czym jest najlepszy? No jest, no na pewno te zapasy są jego bardzo mocną stroną. E, jest bardzo, bardzo mocnym i bardzo dynamicznym zapaśnikiem. Stójkę ma dobro, bardzo dobrą, mocno uderza, dynamicznie. Parter też jak najbardziej. Ostatnio był mianowany na niebieski pas, czyli cały czas się rozwija, cały czas idzie do przodu, także wszystko idzie w jak najlepszym kierunku.
To jaki przewidujesz wynik tej walki?
Oczywiście, że oczywiście wygraną i mam nadzieję, że przed czasem.